Wielki jestem zainteresowanym projektem mon też przedstawicielem za koszty ujechania Funduszu obrony ochrony naukowych Przedstawiam Wam Krzysztofa Szałkowskiego, komendanta gminnego Ochotniczej Straży Pożarnej w Ubazie. Krzysztof Szałkowski, komendant Miejskiej Pożarnej Służby Ochotniczej. To kto dobrowolny A to pan Piotr Milewski. Piotr Milewski, Naczelnik Ochotniczej Straży Pożarnej Kierownik, Kierownik jest. konkretno e, pożarnej służby. Oddaję im głos, także prezentujcie. Jest to jednostka Ochotniczej Straży Pożarnej. tam pięć samochodów. Ta jednostka e, ma pięć automobili specjalnych. E, tak jak tutaj widzimy, e, w większości są to nowe samochody. E, jak wybaczcie sobie, zobaczycie, to automobili. Ten, O którym mówię, że jest tajny obszar zakupiony e, w zeszłym roku. To jest je jego wybór, jest i go było zakupione w uminulym roku. Za kwotę 1,3 mln właśnie zafinansowaną z Funduszu Środowiska 2020. 1,3 mln. E, 1,3 mln. To ogólna wartość? Nie. Ogólne, jego wartość jest 1,3 mln i znacznie dofinansowano było. Мільйон злотих було надано із фонду охорони навколишнього середовища самохід, Це має самоход, цього коша 23 метри до бури. Це автомобіль, який дозволяє підняти цю гідравлічну трубину на висоту 26 метрів. Закупів з комплектним з зараз поясним, в ньому передбачено різноманітне спеціальне обладнання, про яке буде йти мова. Можемо, так як ми рятувати особи з високості, можемо за допомогою цього обладнання рятувати людей на висоті з висоти. jest e, specjalny skokochron, gdzie mogą osoby skakać na taką specjalną powietrzną poduszkę z wysokości. E, tak, już na Specjalny powietrzną poduszku. E, z wysokości ludzie możecie ratować, się, na niej. Również możemy z kosza e, pobierać osoby. Jest tam specjalne działko sterowane zdalnie, gdzie możemy wodę podawać na pożar na wysokości. E, tak, już zadobądźcie i drabiny można e, podawać wodę na wysokości. E, Mamy. Ruch. Субтитры подогнал «Симон»

Осіб, в яких є проблеми серця, просьба не дивитися. Якось камери, сьогодні. 全部食べたことない,い。

і спосіб роднашу місцевість це приготував вам як бургомістр так для кожного хто буде така пам'ятка мала. так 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 так